Wizyta w Dolnośląskim Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym nr 12 we Wrocławiu.
Moja szkoła jest bardzo fajna, wspaniała.
Kolejne inwestycje w gminie miejskiej Piechowice.
Łączna moc tych instalacji to powyżej 50 kW.
Jesień w ogrodzie.
Staramy się mieć takie indywidualne podejście do klienta, żeby każdy mógł uzyskać od nas fachowe doradztwo.
Dzień dobry Państwu, jest 20 października, czwartek. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Dolnośląski Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy we Wrocławiu jest wyjątkową placówką oświatową. O szczegółach powie Paweł Guszała.
Jesteśmy we Wrocławiu, w stolicy Dolnego Śląska. To tutaj znajduje się ta wspomniana wyjątkowa placówka. Uczęszczają do niej osoby niesłyszące lub słabo słyszące, a także z innymi niepełnosprawnościami.
Placówka jest jedną z najlepiej chyba na pewno w województwie, może i w Polsce, placówek dla niesłyszących. Dzięki temu, że nasz organ prowadzący bardzo opiekuje się nami i naprawdę nasze klasy są bardzo dobrze wyposażone. Mamy tutaj ponad 150 dzieci, w tym dzisiaj 30 osób z Ukrainy.
Do ośrodka przyjmowani są wychowankowie z Dolnego Śląska i województw ościennych. Rozstrzał wiekowy jest bardzo duży, bo uczęszczają tu osoby dorosłe, nawet w wieku 24 lat, oraz dzieci w wieku przedszkolnym.
Jesteśmy w budynku, gdzie znajdują się zajęcia, to odbywają się zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju malutkiego dziecka. To znaczy dzieci, które posiadają opinię poradni pedagogiczno-psychologicznej o takiej potrzebie, czyli mają orzeczenie o niepełnosprawności, mogą skorzystać z zajęć prowadzonych przez specjalistów, którzy tutaj pracują. Także maluszki, mamy ich około 40-45 w tej chwili. Od właściwie paru miesięcy mogą przyjeżdżać na takie dwugodzinne w ciągu tygodnia zajęcia specjalistyczne.
Bo w ośrodku oprócz nauki i wychowania zapewniane jest szerokie wsparcie specjalistów. Nie mniej bogata oferta jest dla starszych dzieci, zwłaszcza jeśli chodzi o edukację.
Mamy szeroką gamę zawodów dla ucznia niesłyszącego czy z innymi niepełnosprawnościami. Mają możliwość zdawania matury, mają możliwość później studiowania, bo są takie przypadki i wracają tutaj, pracują to jako nauczyciele, jako wychowawcy, jako pomoc nauczyciela.
Tak jest w przypadku Rity Saganowskiej, która kiedyś uczyła się w ośrodku, a dzisiaj w nim pracuje.
Nie tylko ona.
Ja jestem zadowolona. No najważniejsze, że dziecko chce tutaj przychodzić na zajęcia i chce się bawić i rozwijać.
Moja szkoła jest bardzo fajna, wspaniała. Można dużo się nauczyć, komunikować się w języku migowym, mową. A nauczyciele bardzo dobrze tłumaczą w języku migowym.
Nauczyciele są bardzo otwarci, oni naprawdę dobrze uczą, pokazują co, jak zrobić, dokładnie wszystko, więc jak najbardziej.
Czyli polecasz?
Jak najbardziej.
Nadal można zapisać się do tego ośrodka.
Żeby być uczniem generalnie jest jeden warunek. Musi być orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, czyli uczeń musi mieć jakąś niepełnosprawność słuchową, czy Asperger, czy dziecko autystyczne. Takich jest coraz więcej. Jeśli ma takie orzeczenie, składa podanie adekwatnie do zawodu, musi być u lekarza ceny pracy, ale we wszystkim pomożemy.
Więcej informacji można znaleźć na podanej stronie internetowej.
W gminie miejskiej Piechowice zakończono kolejne inwestycje. Co dokładnie zostało zrobione, o tym powie Adrian Andruszkiewicz.
W ramach Karkonoskiego Klastra Energii, której Gmina Miejska Piechowice jest członkiem, została zrealizowana inwestycja polegająca na montażu instalacji fotowoltaicznych na dwóch budynkach.
Udało się już zrealizować. Piechowice jako pierwsza gmina z klastra zrealizowała projekt na terenie naszego miasta obejmujący budowę instalacji fotowoltaicznych na dwóch obiektach. Na przedszkolu samorządowym numer 2 przy ulicy Nadrzecznej i szkole podstawowej numer 2 przy ulicy Tysiąclecia. Łączna moc tych instalacji to powyżej 50 kW.
Koszt tej inwestycji to ponad 300 tysięcy złotych, z czego 85% stanowi kwota pozyskana z dofinansowania. Dzięki dwóm kolejnym zadaniom powstały bezpieczne przejścia dla pieszych przy szkołach podstawowych w Piechowicach.
Gminie udało się pozyskać kwoty dofinansowania w wysokości 400 tysięcy złotych, po 200 tysięcy do każdego przejścia i tak w ramach środków pozyskanych oraz środków własnych gmina przebudowała odcinek drogi ulicy Szkolnej wraz z przejściem dla pieszych do szkoły podstawowej numer 1. I drugie miejsce to już przy szkole podstawowej numer 2 imienia Jana Pawła II.
W ciągu ulicy Orzeszkowej przy skrzyżowaniu z Tysiąclecia również przejście bezpieczne dla dzieci wraz z przebudową też tam budową chodnika.
Gmina Miejska Piechowice na powstanie tych dwóch przejść przeznaczyła ponad 500 000 złotych. Co ważne, na najbliższej sesji Rady Miasta pod głosowanie zostanie przedłożony wniosek o zmianę wieloletniej prognozy finansowej.
Mam nadzieję, że na najbliższej sesji Rady Miasta zostanie zabezpieczone w budżecie przyszłorocznym kwota na realizację końcówki ulicy Kryształowej, czyli Kryształowa krzyżówka z drogą krajową numer 3 i skończymy jakby już w ramach tej inwestycji całą ulicę Kryształową, żeby w przyszłości nie wyłączać tej drogi z ruchu. Mam nadzieję, że radni przychylą się do wniosku o zmiany w wieloletniej prognozie finansowej i zabezpieczymy na ten cel niezbędne środki.
Szkółka roślin ozdobnych w Dziwiszowie to świetne miejsce nie tylko do zakupu sadzonek, ale także do rozpoczęcia przygody z ogrodnictwem. Dlaczego? O tym więcej w naszym materiale.
Przy okazji wizyty w pasiekach Doliny Bobru zajrzeliśmy do szkółki roślin ozdobnych w Dziwiszowie, prowadzoną przez Patryka Waloszczyka, który bardzo chętnie dzieli się wiedzą o pszczelarstwie i ogrodnictwie.
Staramy się mieć takie indywidualne podejście do klienta, żeby każdy mógł uzyskać od nas fachowe doradztwo co do tego, co powinien posadzić, jak to powinien pielęgnować. Staramy się z ludźmi rozmawiać, doradzić im. Czasami są osoby, które nie mają zupełnie pomysłu na ogród. Też staramy się im troszeczkę pomóc.
Trendy w ogrodnictwie, tak jak i w innych dziedzinach, się zmieniają. Kiedyś bardzo popularne były bukszpany, funkie czy piwonie.
Przede wszystkim różne odmiany świerka, na takich bardziej piaszczystych terenach sosny, jałowce, cisy. Wiadomo, w naszych ogrodach królują tuje.
Ogród ma przede wszystkim cieszyć nasze oczy. W związku z tym warto zadbać o kontrasty i różnorodną kolorystykę.
Kontrasty między żółtym, czerwonym, bardzo często wykorzystywane w nowoczesnych ogrodach, czy też niebieskie rośliny pasujące do nowoczesnej architektury. To jest to, co w tej chwili jest na rynku najbardziej poszukiwane i najbardziej cenione, ze względu na to, że kolor wprowadza życie.
Rośliny pozostawione same sobie zdziczeją. Dlatego też, aby mieć piękny ogród, raz na jakiś czas trzeba poświęcić mu uwagę i wykonać prace pielęgnacyjne.
Te rośliny, które staramy się rozmnażać, które w tej chwili zdominowały rynek, to są rośliny, które wymagają minimum pielęgnacji. Minimum to znaczy raz do roku przystrzyc, wyrównać, usunąć martwe pędy. I to jest takie minimum, które musimy przy roślinach zrobić.
Więcej informacji na temat ogrodnictwa dowiecie się Państwo z kolejnego programu z Pasiek Doliny Bobru, Oraz szkółki roślin ozdobnych w Dziwiszowie, który za kilka tygodni pojawi się na naszej antenie.
Hasło policji służyć i chronić nie jest pustym sloganem. Wczoraj w nocy policjanci z Karpacza pomogli szybko i bezpiecznie dotrzeć do szpitala ojcu, który wiózł chorego synka. Zaledwie pięcioletnie dziecko miało poważne problemy z oddychaniem. Z uwagi na zagrożenie życia i zdrowia funkcjonariusze pilotowali samochód z Podgórzyna do Jeleniogórskiego szpitala. Ich pomoc okazała się bardzo przydatna, bo pomimo wczesnej pory na drogach panował duży ruch. Jak napisała podinspektor Edyta Bagrowska, dzięki pomocy policjantów dziecko szybko znalazło się w szpitalu, gdzie miało zapewnioną dalszą fachową pomoc medyczną. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Państwu słonecznego popołudnia. Do zobaczenia.